Owocami, albo na przykład. No dobrze, ale to mógłby być baniak takiej wielkości, prawda? Taki duży, duża kana na wodę mogłaby być, prawda? Albo to mógłby być pełen kosz owoców, albo ziemniaków, albo czegoś innego. Więc jak ponieść taki kosz na głowie, żeby on nam się nie zsunął i żeby nam nie zranił głowy?
Tak trzymać.
No, ale to dalej będzie twardy, odgniecie nam głowę, a jak musisz iść 5 kilometrów pod górę?
Dać sobie jakąś tutaj materiał.
No właśnie, brawo, super myślisz. Teraz proszę bardzo, pan wam pokaże, jak to się robi. Please, you can speak English meanwhile.
Okay, the reason why I'm preparing this is to make whatever you want to have on your head, not to cut the skin.
Pan powiedział, że zwija ten materiał po to, żeby cokolwiek, co teraz włoży na głowę, nie zraniło jego głowy na skóry na głowie.
You get me? So this is going to make it a little bit easier and better.
It's like a pillow.
Yes, just like a pillow. So it's going to make it softer to protect the skin.
Czyli to będzie działać troszeczkę jak poduszka, prawda, w tym momencie.
Okay. So this is, we call this rag to protect your head. It's serving as a pillow. Okay.
Ochrona głowy. Teraz proszę zobaczyć, jest kosz. Jak się podnosi kosz? Zobaczcie, że cały czas głowa jest wyprostowana. Ani razu się nie schyliła.
This is how. And you keep going.
Proszę bardzo, teraz możesz iść nawet 10 kilometrów z tą wodą ze źródła do domu.
Go to wherever you want to go.
Możesz iść. I co?
Okay.
Czy jest to proste? Można przytrzymywać rękami.